Zbyszek!
No już idę, poczekaj, herbatkę robię.
Zapraszam! Nagrywamy odcinek.
No chwila, jejku.
Tak jest, moi drodzy. Hej, cześć, siemanko, ja jestem denVer, a dzisiaj będziemy rozmawiać na temat Zbyszka. Także, moi drodzy, jak widzicie, Zbychuła, ukochany Zbychuła. Zbychu, przywitaj się.
Siemanko widzowie, to ja.
Czy ostatnio na TikToku dałem filmik ze Zbyszkiem. No i ten filmik zdobył bardzo i to bardzo dużą ilość wyświetleń.
Bardzo.
No i co? No i troszeczkę się zdziwiłem. No byłem w szoku, bo cieszyłem się w sumie z jednej strony, że Zbyszek taką popularność zdobył, że Zbyszek jest kimś takim, wiecie, kimś takim fajnym, super ziomeczkiem. Co tam, i co z tego, że chyba połowa osób, co tam była, pisała, no, że to jest drugi pan Śmietanka, pan Śmietanka i pan Śmietanka.
Nieprawda.
Wiele osób się mnie pyta, skąd wziął się Zbyszek. Także Zbyszku, jako że już tutaj jesteś, to może byś powiedział, skąd się wziąłeś? Jak to się zaczęło w ogóle? Mów śmiało.
I to tak, sytuacja wygląda tak, że pewnego dnia sobie siedziałem, bo ja całe życie byłem właśnie za łóżkiem od denVera, no i, i sobie za nim siedziałem, siedziałem, bałem się pokazać, bo bałem się, że on mnie zobaczy i zabierze mnie do domu dziecka. Nie zabrał, więc y, pewnego dnia pomyślałem sobie, a co mi tam, pokażę się, co nie? No i, no i w sumie pokazałem się. I, i denVer mnie polubił. I on nie wiedział, że ja go cały czas obserwowałem, że byłem cały czas obok niego. W końcu się pokazałem. No i zaczęliśmy rozmawiać, nagrywać razem TikToki. No i tak się kurczaki polubiliśmy, no. Tak nasza własna historia y, mojego życia właśnie wygląda, także tak, taki y, malutki jestem, ale no wiecie jak to jest, no. Malutki, ale ja jestem super, jak to mówi wiele osób na TikToku, bo bardzo dużo osób mnie lubi. Tak jest, właśnie tak, moi drodzy widzowie. Pozdrawiam bardzo serdecznie was wszystkich.
Także widzicie, taka jest właśnie historia Zbyszka, mojego ukochanego przyjaciela, jednego z najlepszych. Także jeszcze jedna ważna rzecz, Zbyszek wam ma coś bardzo ważnego do powiedzenia, także Zbyszku mów.
Eee, będę nagrywał serię z Minecrafta na kanale.
Tak jest.
No.
Właśnie tak. Tak właśnie, moi drodzy, na moim kanale będziemy mieć taki, widzicie, łączone, że będę i ja, i będzie Zbyszek. Także Zbyszek będzie sobie nagrywał Minecrafta, a ja tam będę wrzucał może też jakieś zbyszkowe TikToki, e, nie TikToki, tylko shortsy.
Tak.
Będę wrzucał shortsy moje, jak i jego. Także jak widzicie, będzie to tak wyglądało, że właśnie będziemy mieć taki łączony kanał, gdzie Zbyszek sobie będzie grał w Minecrafta, czy to może nawet jakieś inne gry, Fall Guysy, albo też będzie nagrywał coś, jakieś swoje filmiki, coś takiego, nie wiem, Zbyszek, co myślisz?
No tak, będę nagrywał.
No, także, także widzicie, no, tak to będzie mniej więcej wyglądało. Także, także widzicie, taka historia właśnie mojego ukochanego Zbyszka. Stąd się wziął, taka jest jego historia. Wiele osób naprawdę pewnie ciekawiło, skąd właśnie wziął się Zbyszek. Także już wiecie, już ma, znacie historię Zbyszka. Także no, mam nadzieję, że odcinki będziecie oglądać właśnie od mojego ukochanego Zbyszka. Widzę, że się nie nagrywa, a szkoda. Kurczę. No, cycki.
Ogólnie to będę nagrywał Minecrafta, będę nagrywał jakieś tam inne gameplaye, może z Fall Guysów, a może jak chcecie, to mogę nagrywać vlogi, to wszystko od was zależy. Jeżeli będzie was naprawdę dużo pod tym filmikiem, no to kurczę, ja się będę tak cieszył, że jejku, jejku, no. Ale widzowie, słuchajcie, najważniejsza sprawa, najważniejsza numero uno, że denVer nie wie, ale ja będę nagrywał i znaczy się będę robił live streamy, tak? Będę na żywo grał w Minecrafta i będziecie ze mną mogli oglądać i rozmawiać, tak? Na Twitchu, ale jeszcze nie kiedy, może już link do kanału jest w opisie, tak? No i mam nadzieję, że wam się podoba to, że jestem tutaj, że jestem takim super kolegą, przyjacielem Denvera. No i ogólnie to y, pozdrawiam was wszystkich i trzymajcie się, zostawcie lajka oraz subskrypcję, chociaż denVer już to pewnie mówił, ale ja też to powiem.
Oczywiście, jeżeli oglądałeś ten film do tego momentu, możesz zostawić lajka oraz subskrypcję.
No, y, y, także chyba tylko y, tyle ode mnie, no. To ja już sobie y, pójdę. Pa, pa.
W tym odcinku jest trochę mnie, trochę Zbyszka, wiecie, bo ten kanał teraz będzie łączony, tak? Będę i ja i będzie Zbyszek. Także co, moi drodzy, jeżeli mój content wam się podoba, jak i Zbyszka, zostawcie subskrypcję, to bardzo motywuje, jest nas coraz więcej. Jeżeli wam się spodoba ta seria Zbyszka w Minecraft, no to co? No to się cieszę bardzo i Zbyszek będzie dalej to nagrywał, także moi drodzy, co? Także co? To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało, także na razie, cześć!
Na razie! Trzymajcie się!
Hit the road, Jack.